Dzień dobry, z tej strony Rafał Sadok, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku. Ten jak zawsze zaczynamy od omówienia sentymentu. No a tutaj nie dzieje się wiele, jeśli chodzi o bieżący tydzień. Wtorkowa sesja, podobnie jak i poniedziałkowa, nie przyniosła większych zmian. Podobnie może być i w dniu dzisiejszym. Wszystko oczywiście jest związane z atmosferą wyczekiwania na jutrzejszy odczyt inflacji w Stanach Zjednoczonych. Mowa oczywiście o danych majowych, danych, które będą ostatnią istotną publikacją przed przyszłotygodniowym posiedzeniem amerykańskiej Rezerwy Federalnej. Rynek czeka na te dane z dużym zniecierpliwieniem i jest to związane z tym, że publikacja będzie de facto zero-jedynkowa dla rynków, jeśli dane okażą się wyższe od prognoz, a mediana tutaj zakłada 4,7% rok do roku, czyli to jest najwyższy poziom od 2008 roku. Jeśli inflacja w Stanach będzie 5% w maju, no to będzie to jasny sygnał dla amerykańskiej Rezerwy Federalnej, że nie należy zwlekać z normalizacją polityki monetarnej, no i trzeba tutaj zacząć jak najszybciej działać, a tak jak powiedzieliśmy, posiedzenie już w przyszłym tygodniu. Jeśli taki scenariusz się zmaterializuje, oczywiście będzie to oddziaływało w kierunku odpływu kapitału od ryzyka i cofnięcia głównych indeksów, wspierając tym samym notowanie amerykańskiej waluty. Jeśli natomiast dane okazałyby się poniżej prognoz, to byłby to sygnał, że kwietniowy odczyt był jednorazowym zaburzeniem związanym z czynnikami przejściowymi. I tutaj w sytuacji, gdy rynek pracy porusza się trochę słabiej niż wcześniej zakładano, to znaczy tempo kreacji nowych miejsc pracy jest wolniejsze niż oczekiwania rynkowe, no to można poczekać jeszcze pewien czas z przykręceniem kurka, jeśli chodzi o program luzowania ilościowego, zatem to oczywiście byłaby pozytywna z rynkowego punktu widzenia informacja, dlatego też te dane są tak ważne i dlatego też przed ich publikacją rynek pozostaje w zawieszeniu i niewiele się dzieje. Oczywiście sytuacja zdynamizuje się w dniu jutrzejszym, ale jeśli chodzi o sytuację w przypadku głównych indeksów, no tutaj widzimy, Stany Zjednoczone pozostają bardzo blisko ostatnich szczytów. DAX wczoraj się minimalnie cofnął, no ale jesteśmy cały czas powyżej 15 600 punktów. Euro-dolar też poniżej 1,22. Największe zmiany widać, jeśli chodzi o notowania ropy, bowiem tutaj te sukcesywnie spinają się na północ wti powyżej 70 dolarów za baryłkę. Rozmawialiśmy o ropie wielokrotnie, wielokrotnie podkreślamy, że ożywienie gospodarki, luzowanie obostrzeń, wzrost popytu na surowiec, no to wszystko przemawia za Utrzymywaniem wzrostów na to, co chociażby działo się wczoraj rano, czy wcześniej, czy w poniedziałek, no to była tylko lekka korekta w trendzie wzrostowym, perspektywa zacieśnienia globalnej sytuacji na rynku ropy naftowej, wzrost popytu przy mniejszym wzroście wydobycia ze strony głównych producentów, no to cały czas przemawia za wzrostami na rynku czarnego złota. Samo złoto, podobnie jak eurodolar, czeka na jutrzejsze dane o inflacji w Stanach Zjednoczonych, bo to będzie najważniejszy element, jeśli chodzi o to, co możemy się spodziewać po rynkach w najbliższym czasie. Jeśli chodzi o dzisiejsze kalendarium makroekonomiczne, to musimy też zwrócić uwagę na posiedzenie Banku Kanady. No, posiedzenie, które nie powinno przynieść zbyt wiele. Pamiętajmy, że Bank Kanady to jest ten bank centralny, który jako pierwszy zdecydował się na wprowadzenie tak zwanego taperingu, czyli tego, czego można się spodziewać po Fedzie w drugiej połowie 2021 roku i tego, czego się rynek obawia. W przypadku Kanady zmniejszenie ilości skupu aktywów no, poskutkowało de facto silną aprecjacją kanadyjskiej waluty, zatem no tutaj zapewne Bank Kanady w sytuacji, jak silny jest dolar kanadyjski, nie zrobi kolejnego kroku naprzód i ten kształt polityki monetarnej pozostaje niezmieniony zarówno w kontekście oczywiście komunikacji, jak i finalnych parametrów polityki monetarnej. Jutro natomiast posiedzenie Europejskiego Banku Centralnego, no posiedzenie, które też może być nieco w cieniu danych o inflacji. Jeśli chodzi o europejskie władze monetarne, no to tutaj też chyba nie będziemy świadkami zbyt istotnej zmiany retoryki. Jeśli chodzi o dzisiejsze kalendarium makroekonomiczne, to też znajduje się oczywiście posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej i decyzja w sprawie wysokości stóp procentowych w Polsce. No ale jak wielokrotnie poruszaliśmy, te elementy nie są kluczowymi z rynkowego punktu widzenia i z punktu widzenia notowań złotego. Dla polskiej waluty ważniejsze jest to, co się dzieje z dolarem i sentymentem rynkowym. Jak na razie słabość amerykańskiej waluty skutkuje stopniową, sukcesywną aprecjacją złotego, dlatego cały czas widzimy w ostatnich tygodniach euro PLN poniżej 4,50 zł. Jeśli jutrzejsze dane o inflacji w Stanach Zjednoczonych okażą się wyższe od prognoz, to będzie argument na korzyść dolara, przemawiający za cofnięciem głównej pary walutowej. No i byłby to argument niekorzystny dla złotego, czyli powinien skutkować wzrostem notowań euro PLN. I jeśli natomiast dane o inflacji rozczarują, znaczy okażą się niższe od prognoz, może tak, dolar może znaleźć się pod presją, oczywiście rynek akcyjny może ruszyć na północ, może wzrosnąć popyt na ryzyko, no i w takim scenariuszu można by spodziewać się próby zejścia euro PLN w kierunku 4,40 zł.
groszy. Dzisiaj w kalendarium oczywiście cotygodniowe dane dotyczące zmiany zapasów ropy w Stanach Zjednoczonych. Wczorajszy raport API przyniósł nieco mniejszy od oczekiwań spadek zapasów, no ale jeśli de facto potwierdziłoby się to w dzisiejszych oficjalnych danych, to znaczy ten spadek zapasów byłby nieco mniejszy niż oczekiwania rynkowe, no to w umiarkowanym stopniu, ale może to hamować presję wzrostową notowanie czarnego złota. Silny spadek zapasów, silniejszy spadek zapasów natomiast wpisywałby się w scenariusz coraz silniejszego popytu, coraz większej mobilności w Stanach Zjednoczonych, no i to byłby argument oczywiście za kontynuacją wzrostów na tym rynku. Jeśli chodzi o najważniejsze publikacje dzisiejszego dnia, to by chyba było na tyle. Ja ze swojej strony bardzo serdecznie dziękuję. Tradycyjnie zapraszam na jutrzejszy poranny przegląd rynku. Pozdrawiam i do usłyszenia.